Witamy na przedmeczowej konferencji prasowej. Przed nami wyjazd na mecz z Jagiellonią Białystok. Jest z nami trener Szymon Grabowski. Trenerze, poprosimy o przedmeczową wypowiedź, później przejdziemy do pytań.
Dzień dobry. Na pewno zadowoleni jesteśmy, że przede wszystkim te przygotowania przed bardzo ważnym spotkaniem przebiegają w, można powiedzieć, w dobrej kondycji, jeśli chodzi o zdrowie. Wszyscy zawodnicy, którzy byli dostępni na mecz z Radomiakiem, są dostępni również na mecz z Jagiellonią. To jest dla nas naprawdę bardzo duża, bardzo dobra wiadomość, dlatego przygotowując się do przeciwnika, który, który prezentuje, można powiedzieć, jeden z wyższych poziomów, jeśli chodzi o naszą ligę. Jest dużo optymizmu i na pewno z, z takim zniecierpliwieniem wyczekujemy pierwszego gwizdka. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Tak jak zawsze, jeżeli są pytania, to prosimy o przedstawienie się i zadanie.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerzy, zagracie z mistrzem Polski, ale jednocześnie z zespołem, któremu ostatnio no, nie za bardzo idzie, tak? To, to wy jesteście bardziej na tej fali wznoszącej niż, niż Jagiellonia. To jest dla was jakiś taki handicap?
Dla nas handicapem jest to, że przeciwko mistrzowi Polski możemy zagrać po dwóch y, dobrych spotkaniach, albo nawet i można powiedzieć y, trzech z rzędu dobrych spotkaniach. Dwa ostatnie skończyły się dla nas sukcesem, więc to jest dla nas handicapem, że przeciwko mistrzowi Polski możemy zagrać w dobrych humorach, z takim pozytywnym nastawieniem, z nastawieniem, myślę, takim, które też sprawi, że będziemy w stanie walczyć o, o trzy punkty.
Mm. Dobry, Szymon Wleklak, Lechia kropka net. Czy kolejnym handicapem będzie to, że Lechia Gdańsk wygrała trzy lata temu z Jagiellonią Białystok właśnie tego samego dnia? Czy to będzie taki dobry znak przed tym spotkaniem kolejny?
Odkopał pan pięknie. Jeżeli, jeżeli historia jest tutaj, jeśli chodzi o ten mecz za nami, no to mam nadzieję, że też to będzie małym handicapem, ale na pewno większym handicapem będzie to, że będzie nas wspierała silna grupa naszych kibiców.
Tomek Gaiński, Wirtualna Polska. To też pytanie o te ewentualne absencje. No dzisiaj nie mamy Eliasa Olssona i mógłby pan tak przybliżyć, co tam się dokładnie wydarzyło i kto jest winny.
Nie mamy Eliasa Olssona, nie rozumiem.
No dzisiaj nie było go z nami, o to mi chodzi.
Nie, nie, Elias, Elias jest dzisiaj, dzisiaj sprawy, można powiedzieć, poza, e, pozasportowe nie pozwoliły mu uczestniczyć w, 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 w briefingu. Nie, wszyscy są, wszyscy, wszyscy są dostępni, również i Elias.
Mhm. To jeszcze zapytam, może nie do końca o mecz, ale e, czy coś się zmieniło w sprawie Luisa Fernandeza?
Tutaj jeśli chodzi o sprawę Luisa, myślę, że wszystko zostało powiedziane i teraz już ja też nie jestem chyba odpowiednim adresatem, jeśli chodzi o pytania względem tego zawodnika.
No dobra, to jeszcze o postawę defensywy, bo zero z tyłu brzmi fajnie, tylko pewnie robiliście też analizę poprzedniego meczu, tych sytuacji Radomiak miał sporo, a wiemy, że Jagiellonia, no pomijając ostatnie złe wyniki, to jest to zespół grający bardzo ofensywnie i pewnie też należy się spodziewać, że Szymon Wejrauch będzie miał w sobotę sporo pracy. Jak tutaj zagrać, żeby tych sytuacji pod bramką Lechii było jak najmniej?
Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że Radomiak dochodził do sytuacji strzeleckich, dochodził do sytuacji stuprocentowych i jestem przekonany, że do takowych dojdzie, dojdzie Jagiellonia, ale naszym zadaniem jest przede wszystkim wybronić się, naszym zadaniem jest przede wszystkim zminimalizować te, te sytuacje. Cały czas pracujemy nad tą formacją, może nie formacją, a działaniami w obronie całej drużyny. Tutaj też mamy zdiagnozowane bardzo mocne punkty i silne strony przeciwnika. Wiemy, jak mocno ofensywną drużyną jest Jagiellonia, jak, jakich groźnych zawodników ma z przodu, ale nie tylko z przodu, bo cały pomysł trenera Siemieńca, myślę, jest bardzo ofensywny. I tutaj my będziemy na pewno musieli dużo pracy włożyć w tą, w tą grę bez piłki, ale myślę, że równie dużo pracy Jagiellonia będzie musiała włożyć, jeśli chodzi o nasze momenty w grze z piłką. Także spodziewam się bardzo dobrego meczu i tak jak na początku powiedziałem, optymistycznie patrzę na, na końcowy rezultat.
To z kolei jakie słabe strony ma Jagiellonia, które Lechia będzie chciała w Białymstoku wykorzystać?
O, kto myślę śledzi, śledzi naszą ligę, czy, czy obserwuje, jak Jagiellonia się prezentuje, myślę, że może sobie wnioski wyciągnąć. Ja mam zdiagnozowane, tutaj sztab stanął na wysokości oczywiście znowu zadania, bo jesteśmy po dwóch odprawach, jeśli chodzi o, o najbliższego rywala. Także myślę, że ja wiem, zawodnicy wiedzą i będziemy chcieli mm, w trakcie meczu pokazać, że ta praca domowa została odrobiona bardzo dobrze i będziemy potrafili wykorzystać te słabe punkty czy słabe momenty w grze gospodarzy.
To jeszcze <clears throat> dwie takie kwestie. Czy wyznaje Pan zasadę, że ze zwycięskiego składu się nie zmienia i tutaj raczej nie należy się spodziewać zbyt dużo roszad? I dwa, sytuacja tych zawodników, którzy są kontuzjowani bądź byli, jak ich wygląda powrót, czy coś jest bardziej optymistyczne, mniej, kiedy, no nie wiem, typu Bobczek, tak, Diarigo, Wójtowicz, tego typu zawodnicy.
Nie wyznaję tej zasady, że zwycięskiego składu się nie zmienia. Zawsze staram się wystawić najmocniejszy skład w danym momencie i, i taki też wyjdzie w, w Białymstoku. Co do, co do spraw zdrowotnych, Tomasz Wójtowicz jest najdalej powrotu, Tomasz Bobczek od poniedziałku zaczyna trening indywidualny, Luis D'Arrigo będzie w kadrze meczowej.